No, witam was serdecznie w nowej recenzji. I tym razem będzie to gierka o nazwie Call of Duty Modern Warfare. Oficjalnie już zakończona. No cóż, Battlefield pięć skonał. No trzeba powiedzieć, że już E A zamknął oczywiście całego B F A pięć, który okazał się jednak no, porażką finansową. Ale przyszedł kolejny młoteczek i gwóźdź, a jeszcze na dodatek młotek w postaci Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, czyli nieco odświeżonej wersji oryginalnego Modern Warfare z dwa tysiące siódmego. No i oczywiście jest sporo nie bez powodu, bo no, jedną ze wspólnych cech jest oczywiście powracający kapitan Price, czyli jedna z postaci tego Modern Warfare. No ale przejdźmy już do trzech kategorii, czyli kampania, multi i o dziwo, nie, nie zombie, a tryb Battle Royale, który się zwie Warzone. Ale najpierw kampania, oczywiście bezspoilerowo, bo tam nie będziemy wchodzić jakoś w szczegóły, a wcielamy się w dwie postacie. Jeden to jest oczywiście Alex i tam <laughs> w Pakistanie walczymy z Arabami, oczywiście wszyscy przeciwko złemu Wolfowi, no i Kyle'owi, gdzie część akcji przenosi się do Londynu, gdzie odbył się zamach. No i nasi bohaterowie mają załatwić złego. Sama kampania jest jak w kodowym stylu dobrze poprowadzona, a nawet wręcz dużo lepiej niż w B F-ach. To zawsze chyba był atut potężny Call of Duty, że oni mają mimo wszystko dużo ciekawsze, dużo lepsze i dużo bardziej pamiętne postacie niż w B F-ie. No chyba że mówimy o Bad Company, gdzie też mieliśmy ciekawą sz-, ciekawą zgraję postaci. A tu mamy również ciekawą zgraję postaci i cieszy oczywiście powrót kapitana Price'a. No, rozgrywce się też nie będę się rozwodzić, bo to jest oczywiście F P S. Tak jak wszystkie w Call of Duty. Ale no wiadomo, trudno coś zmieniać. Ale przynajmniej jak zawsze dobrze się strzela. Misje są oczywiście różnorodne, zresztą jedna nawet <laughs> miała większy nacisk na skradanie się. Czy oczywiście można znaleźć nawet fragment, gdzie rozbrajamy bombę z No i oczywiście naprawdę wiele też sekwencji quick time eventowych nie zabrakło, ale mimo wszystko całość naprawdę trzyma odpowiedni poziom. Więc kampanie tutaj zostały na bardzo wysokim poziomie, jest to historia bardzo fajna, bawiłam się przy tym dobrze. No i oczywiście daję tam dziewięć i pół. No to jest dosyć wysoka nota jak na kampanię. No i przejdziemy od razu do multiplayera, a tam chyba ku niczyjemu zaskoczeniu nareszcie jest różnorodność. Tak, nareszcie mamy różnorodność i nie ograniczamy się tylko do deathmatchu. Co prawda w Blackout, no tym kodzie Black Ops cztery też, ale tutaj no nie mamy tu do czynienia oczywiście z wyborem trybu, jakiego ma się widzi mi się, tylko tym razem postanowiono na algorytm losujący. No i dla odmiany można zagrać zupełnie inne tryby niż typowy drużynowy deathmatch. Mamy <laughs> oczywiście Gun Game, który jest troszkę C S O wariacją polegającą na tym, że zaczynamy ze słabą pukawką, a z, z pistoletem, czyli takim prostszymi, a z czasem nawet kończymy na nożu i będziemy chyba musieli próbować nawet kogoś zadźgać. Jeśli jakimś cudem się uda i wygrywają ludzie, którzy są w top trzy. Mamy jeszcze punkty kontrolne, czyli typowe Capture the Flag. Mamy oczywiście <laughs> się Infect, który oczywiście gdy się zabijemy, to zamieniamy się w zombiaka. No i wiele innych trybów. No oczywiście wszystkiego naraz nie dało się ograć, nawet jest chyba jeden tryb taki bardzo C S-owo podobny. No i oczywiście jest drużynowy deathmatch. No i naprawdę ta różnorodność sprawia, że no przy tym można naprawdę długo się wysiedzieć, ale niestety no po ostatnim upgrade'cie z powodu Cold War'a, no niestety mój level został wyzerowany, więc chyba coś czuję, że streamy z CoDa jeszcze wrócą. No i trzeci i ostatni tryb. Blackout. Tak, yy, znaczy przepraszam, Warzone, Warzone. No. <laughs> Tak, ym, czyli ten najpopularniejszy tryb ze wszystkich. Po kolei. Jedną z zaletą Warzone w odróżnieniu do Blackoutu jest fakt, że niewymagana jest podstawka. Oznacza to, że można grać bez wymaganej podstawki. Tak, jest to nic innego jak samodzielna gra, nawet samodzielny dodatek. Tak do Modern Warfare, no który oczywiście też jest samodzielnym dodatkiem do Cold War'a.
No i jest to jak do tej pory chyba trzeci bądź czwarty, naj... no już powiedzmy, że trzeci, bo P U B G już no, nie jest popularne, już nie słyszę tej grze już od jakiegoś czasu, żeby no, jakoś zachwycała, ale ma tam swoją niszę. No trzeci najpopularniejsze Battle Royale koło Apex Legends i znienawidzonej przez większości Drewutni. No Warzone oczywiście poprawia wszystko, co nam tam Treyarch zrobił już przy Blackoutie. Tak, no była już przynajmniej jakaś taka podstawa pod tą grę, bo to jest no prawie to samo Blackout, no tylko wiadomo, że wykonany lepiej. No i nareszcie system progresu jest dużo szybszy niż w poprzedniku, więc y, można poczuć większą satysfakcję grając <laughs> w tego typu Battle Royale, bo w końcu nasz licznik się nabija oczywiście mocniej. Chociaż wciąż ten trybie lamie, więc no chyba musiałbym pograć trochę więcej niż trzy mecze. No takie to życie trochę. No i tak, sam multiplayer oceniał standardowo dziewięć na dziesięć, a Warzone jest chyba warty. I no już nie grałem zbyt dużo, no to myślę, że to będzie dużo lepszy wybór niż przeklęty Fortnite, bo Fortnite to wiadomo będzie u mnie no, jakieś trzy na dziesięć, a Warzone dziewięć na dziesięć, więc tutaj taka dosyć mocno wysoka nota, bo może nawet dziewięć i pół. No dobra, dziewięć i pół, bo to jest gra, która oczywiście robi dużo lepiej. Ten tryb robi dużo lepiej niż Blackout. Jest lepszy, jest bardziej przystępny, bo nie trzeba tej pełnej gry kupować, tylko po prostu ściągamy Warzone i gramy. I to jest chyba jedno z tych zalet, dlaczego Battlefield pięć też poniósł porażkę na y, przy swoich Fires, to właśnie to, że Activision pomyślał, żeby nie dawać tego do pełnej wersji gry, tylko dać to za darmo, jako osobną grę. I jest to po prostu genialny zabieg. A jeśli chodzi o oprawę audiowizualną, to ho, ho, dużo się zmieniło od tamtego czasu. Jest nareszcie dużo ładniej, jest no bardziej szczegółowa. No wszystko wygląda lepiej, cutscenki wyglądają po prostu fajnie. Giwery też, po prostu widać różnicę gołym okiem, że no to już nie jest ten sam silnik. Tu już mamy do czynienia z, nie wiem, z jakimś nowym silnikiem.
Nie mamy tu do czynienia z grą, która wygląda dokładnie tak samo co roku, tylko już mamy do czynienia no, z grą, która już doczekała się zupełnie nowego engine'u, dzięki czemu no, zyskuje ona jeszcze bardziej pod kątem audiowizualnym, a jeśli chodzi o dźwięki, tak, <laughs> oczywiście ostatnie kody są wydawane oczywiście z polskim dubbingiem, a ja nie muszę być jak ten zagraj dupa, co jęczy, że polski dubbing to jest takie chujstwo, więc a, moja wersja jest po niemiecku, ale spoiler, grałam po angielsku, tak. Tak, egzemplarz pochodzi z Niemiec, aczkolwiek domyślny język to angielski, więc nie muszę szwabskiego słuchać. No i wypada to też bardzo dobrze. No tak jak mówię, cieszy mnie ten powrót kapitana Price'a. O tak. Mm. Czego się nie robi dla tej gry. I podsumowując, Modern Warfare to jest bardzo dobre odświeżenie nie starego, czyli marki, która sprawia, że no chcemy w to grać. Kampania jest warta uwagi, tryb Warzone robi lepiej od Blackoutu, a multiplayer zrobił się bardziej różnorodny i nareszcie można pograć w coś więcej niż drużynowy deathmatch. Więc no ta pozycja myślę, że jest bardzo obowiązkowa. No i co po niektórzy za B F M piątką mogą nie płakać, bo właśnie konkurencja się postarała. A ja daję oczywiście no dość wysoką notę i powinniśmy już stawić tą grę jako najlepszą grę dwa tysiące dziewiętnastego. No jest to oczywiście nota o nazwie dziewięć i pół, bo na tyle ta gra właśnie <laughs> zasługuje. No i celowo nie podaję spoilerów, żeby oczywiście <laughs> kupić tą grę i zagrać. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Tell me what you think about it. Try to wrap your head around it. Either way, I'm glad you found it. I guess I'm happy that the stuff isn't gone. You can drive a missile through it. Felt so good I had to do it.